Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam Was w kolejnym openingu zdrapek na moim kanale. I dziś, jak widzicie po tytule, mam dla Was walentynkowe zdrapki. W puli dzisiejszego openingu mamy czternaście złotych, a to przekłada się na jedenaście zdrapek. I są to zdrapki krzyżówka z serduszkiem, dwa serca, trzy razy kocham Cię, trzy razy kocha czy lubi oraz trzy razy złoty pierścionek. Nie ma co zbędnie przedłużać. Zacznijmy zdrapywanie. Na początek zajmijmy się zdrapkami za złotówkę i niech to będzie, słuchajcie, złoty pierścionek, czyli dość nowa zdrapka, ponieważ niedawno ona wyszła. No i zasady są następujące. Znajdź trzy takie same kwoty i ją wygraj, czyli nic trudnego, więc zacznijmy zdrapywanie. Piąteczka w dłoń, no i zdrapujemy. Może uda się, słuchajcie, coś wygrać. cztery złote, dwa tysiące, trzydzieści złotych, dziesięć złotych, dziesięć i trzydzieści, czyli nic. Ale słuchajcie, uwaga, uwaga. Teraz zdradzę Wam mały sekrecik. Widzicie te trzy literki P, F oraz M? To od razu skreślało naszą zdrapkę, ponieważ jeżeli są trzy takie same literki, to oznacza, że już coś wygraliśmy. Więc tutaj, jak widać, no nic nie udało się wygrać. Odkładamy tą zdrapkę na bok, zajmujemy się kolejną i kolejny złoty pierścionek. Zdrapujemy i sprawdzamy, czy tutaj uda się coś wygrać. cztery, dwieście, dziesięć, dziesięć, cztery i dwieście. Niestety nic, a były szanse na cztery złote, dwieście złotych i dziesięć złotych. No niestety. Ostatni złoty pierścionek, sprawdzamy, czy tutaj przyniesie nam szczęście. Dwa, o, słuchajcie, jest F F, czyli będzie dwa złote. Tak jest, pierwsza zdrapka wygrana. A tu nie. A jednak. Mamy, słuchajcie, pierwsze dwa złote. Udało się wygrać. Cudownie. Mamy dwójkę. Lećmy z kolejnymi zdrapkami za złotówkę. Tym razem niech to będzie Kocham Cię, zdrapka znana była już u mnie nieraz, ale przypomnę zasady. Zdrap pole gry, znajdź różę pod warstwą ścieralną i wygraj kwotę z pola wygrana. Nie ma tutaj nic trudnego, zdrapujemy niebieskie pole i szukamy róży. Jest aniołek, prezent, łuk oraz świece, czyli nic nie wygraliśmy, a można tutaj było wygrać piętnaście złotych. Lecimy dalej. Kolejne kocham Cię, zobaczmy, czy tutaj uda się coś wygrać. Ponownie świece, pierścionek, czekoladki oraz data. I dziesięć tysięcy. No niestety, nie wygraliśmy. Pora na ostatnią zdrapkę. Kocham Cię. Najpierw może, słuchajcie, sprawdźmy sobie wygraną.
trzydzieści złotych. Dobrze byłoby wygrać. No to sprawdźmy, czy uda się wygrać te trzydzieści złotych. Dobrze by było. Mamy łuk, datę, aniołka i pierścionek, czyli niestety w zdrapce kocham Cię nie udało się nic wygrać. Przyszła pora na kolejną nową zdrapkę, jest to zdrapka kocha czy lubi, jest ona oczywiście za złotówkę, no i zasady są następujące. Zdrap pole sprawdź, odczytaj słowo kocha bądź lubi. Jeśli odkryłeś słowo kocha, wygrałeś kwotę z pola kocha. Jeśli odkryłeś słowo lubi, wygrałeś kwotę z pola lubi. Czyli w sumie nic trudnego. Sprawdzamy, czy coś wygramy. Uwaga, uwaga. Lubi. No to uwaga, sprawdzamy. No niestety zero, a tutaj do wygrania było siedem złotych. Nie udało się tym razem. Następna zdrapka kocha czy lubi, sprawdzamy. Może słuchajcie, teraz zobaczmy tak. Zdrapmy pole kocha i lubi. Na pewno będzie kocha. No niestety, czyli tutaj również nie udało się wygrać. Uwaga, uwaga, ostatnia zdrapka kocha czy lubi. Sprawdzamy, co mamy tutaj. No niestety jest emy, czyli nic nie wygramy. Jest lubi, no i będzie zero. Niestety, to prawda. A tutaj trzy dyszki. No cóż, tutaj również nie udało się nic wygrać. Dwie zdrapki. Przejdźmy teraz do zdrapki dwa serca za dwa złote i zasady są następujące. Jeżeli jakikolwiek z twoich symboli jest taki sam jak któryś z wygrywających, wygrałeś przypisaną do niego kwotę. Znajdź dwa serca i wygraj wszystkie kwoty z pola gry. Wygrane sumują się. Świetnie. No to sprawdzamy, słuchajcie, wygrywające symbole. Jakie to są? Mamy usta, podróż i to wszystko, tylko dwa symbole. Na to wygląda. No dobra, no to szukamy ust i podróży. Tutaj mamy, słuchajcie, tort za osiem stówek. Dalej mamy Paryż za dwa złote. Następnie perfum za dwadzieścia. Szukamy dalej, szukamy dalej. Lustro za sześć złotych. Klucz za osiemdziesiąt i pewnie będzie jeszcze jeden symbol. Oby jakiś wygrany. No niestety są to, słuchajcie, fajerwerki za złotóweczkę, czyli tutaj nie udało się nic wygrać niestety. Okej, przyszła teraz pora na ostatnią zdrapkę, jest to krzyżówka z serduszkiem i przyznam wam, że po raz pierwszy będę zdrapywał jakąkolwiek krzyżówkę, ponieważ szczerze mówiąc jakoś niezbyt trafiały do mnie te krzyżówki, no ale mówię, dobra, raz spróbujmy, zobaczmy, czy uda się coś wygrać. Mamy tutaj, słuchajcie, litery, tutaj mamy różne wyrazy, no i jak widzicie, czekajcie, o, Trzy słowa to trzy złote, cztery to pięć i tak dalej, i tak dalej. Zresztą tutaj widzicie dokładnie. I słuchajcie, zrobimy tak. Zdrapię te pole, to dokładnie i zobaczymy, czy są trzy takie same, takie małe literki. Jeśli tak, no to coś wygrałem i będę zdrapywał dalej. Jeżeli nie będą trzy takie same, no to po prostu nie wygrałem. Ok, sprawdzamy, jakie mam literki. W, L. No i słuchajcie, już widać, że niestety nic nie wygram, ponieważ są literki H oraz A. No ale zdrapmy do końca. Zdrapane do końca, jak widzicie, są literki L, H oraz A. No ale dobra, zobaczmy, czy jednak coś tutaj będzie. Czy to jest, słuchajcie, jakaś ścieralna warstwa, czy nie? Tak jest. No dobra, no to sprawdźmy, chociaż no nic nie wygram, ale dobra, zobaczmy. Okej, zdrapałem wszystkie te literki, które miałem podane wyżej, jak widzicie. Jedynie słowo Don było i coś jeszcze, sprawdźmy. Chyba już niestety nic. Chyba że coś po prostu pominąłem przez przypadek, no to dajcie znać w komentarzu. Tutaj zobaczcie, są wszystkie literki. O, czekajcie, o tak. No i zobaczcie, zastopuję sobie film, no i zobaczcie, czy coś pominąłem, czy nie, ale wydaje mi się, że nie i niestety nic nie udało się w tej zdrapce wygrać. Podsumowując dzisiejszy walentynkowy opening zdrapek, na czternaście złotych wydanych wygrałem jedynie dwa złote w zdrapce złoty pierścionek, a to oznacza, że jestem stratny dwanaście złotych, ale spokojnie, nie poddaję się i będę grać dalej. Jak pewnie też zauważyliście, nie było jakiejś specjalnej otoczki walentynkowej w tym odcinku oprócz samej muzyki, ale po prostu nie było na to czasu i pomysłu. Tymczasem serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało i mały komentarz integracyjny, napiszcie, czy Wy obchodzicie walentynki i opcjonalnie możecie napisać, w jaki sposób. Jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć!